Już dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści w grze wystartuje mini event na żywo sezonu drugiego, a dzisiaj powiem wam, co będzie na evencie, jak do niego dołączyć, dam wam wszystkie jego spoilery, poruszymy sobie temat wszystkich nowych wycieków w temacie kolejnego sezonu drugiego i mamy nawet nowe zwiastuny nowego sezonu w grze. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku z eventu i sezonu drugiego. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. Moi kochani, zanim przedstawię wam jakiekolwiek informacje o nadchodzącym evencie, muszę poruszyć na początku temat kolejnego sezonu drugiego, ponieważ nie wiem, czy każdy z was wie, ale dokładnie wczoraj o dwudziestej do internetu trafił zwiastun z całym karnetem bojowym nowego sezonu drugiego. Sam karnet macie przedstawiony teraz na moim ekranie i jak widać, jak zawsze pojawi się tam osiem nowych skinów i kolejno mamy tam nową dziewczynę, skina z Mortal Kombat, znów dziewczynę, potem Midasa, kolejna dziewczyna, ogórek, dziewczyna i potem jakiś wilk. Wszystkie te skiny będą dla was dostępne już dwudziestego pierwszego lutego w grze, czyli w następny piątek i pamiętajcie, że jeżeli macie aktywną ekipę Fortnite, otrzymacie automatycznie karnet bojowy po wejściu do gry, a pozostałe osoby muszą go kupić za tysiąc fałdolców. Z takich ciekawych rzeczy mogę jeszcze dodać, że skinem ze współpracy w karnecie jest ten skin widoczny tutaj i jest to właśnie skin z Mortal Kombat, o którym mówiłem wcześniej i będziecie mogli go odblokować dopiero po jednej z aktualizacji w nowym sezonie, a wraz z nim dostaniemy jeszcze nowego mityka na wyspie oraz tego skina widocznego tutaj. Sam karnet bojowy moim zdaniem prezentuje się naprawdę przekozacko, ale to sami zobaczycie, gdy trafi już do gry i przy okazji dodam, że wszystkie te przedmioty będziecie mogli odblokować tylko do czwartego maja, ponieważ już czwartego maja do gry zostanie dodany kolejny sezon trzeci i ten karnet widoczny tutaj zniknie wtedy z gry. Dokładniejsze szczegóły na temat nowego karnetu bojowego oraz wycieków na sezon drugi przedstawię wam już na filmie jutro, tak więc wyczekujcie, bo samych wycieków jest o wiele więcej. A więc tak widzowie, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, już dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści w grze odbędzie się mini event kolejnego sezonu drugiego, a z tego powodu, że startuje on w grze dzisiaj, przygotowałem dla was wszystkie jego najważniejsze nowości i dodam tutaj od razu, że po evencie nadal będziemy w sezonie pierwszym, ponieważ nowy sezon startuje dopiero w następny piątek. Zanim jednak do tego przejdziemy, mam dla was jeszcze szybki komunikat. Na kanale jest już premiera live'a, na którym będziemy czekać na to dzisiejsze wydarzenie i sam live startuje dwie godziny przed eventem, czyli o dziewiętnastej trzydzieści i polecam tam wpaść, zostawić łapkę i przypomnienie, jeżeli nie macie jak zobaczyć dzisiejszego eventu, a link jest w opisie.
Przechodząc już do samego eventu, to tak, jedna z pierwszych i najważniejszych rzeczy to o co w tym wszystkim tutaj chodzi i jak nie wiecie, to od ostatnich kilku dni na wyspie obok zimowego portalu jest postać Daigo, która cały czas próbuje go aktywować. Od ostatniego poniedziałku codziennie aż do dzisiaj godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści postać przed portalem wysyła laser z maski w kierunku portalu i obecnie jest aktywnych pięć masek, które aktywują się o dwudziestej pierwszej trzydzieści, lecz dzisiaj o tej samej godzinie aktywuje się ostatnia szósta maska i rozpocznie się wydarzenie. Wiemy, że samo wydarzenie wystartuje w grze dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści, ponieważ w czwartek na wyspie zaraz obok portalu pojawił się ekran z odliczaniem i odlicza ono właśnie do dwudziestej pierwszej trzydzieści dzisiaj, a dodatkowo wraz z tym pojawił się tam wtedy taki różowy laser na wyspie, co widać tutaj. Skoro wiecie już, jak to wszystko się zaczęło, przejdźmy do tego, jak będzie wyglądało samo wydarzenie na żywo, bo tutaj też sporo rzeczy już wiemy i mamy nawet spoilery, lecz najważniejsza rzecz to czy będzie to mini event, czy może duże wydarzenie fabularne. Z informacji od leakerów wiemy, że wydarzenie na żywo zawiera dokładnie pięćdziesiąt cztery megabajty plików, co jest dość małą zawartością jak na wydarzenie, więc będzie to niestety mały event, ale spokojnie nie oznacza to tego, że nie będzie on fajny, co zresztą zaraz zobaczycie. Dodam tutaj jeszcze, żebyście się nie spodziewali, że wydarzenie będzie nie wiadomo jak wielkie i nie wiadomo jak długie, ponieważ będzie to coś na podobiznę eventów w rozdziale piątym, ale i tak warto go zobaczyć, bo ponownie, tak jak event z doktorem Doomem, będzie to jakaś walka. Tak dokładnie widzowie, dzisiejsze wydarzenie na żywo ponownie będzie eventem, w którym będziemy walczyć, o czym zostaliśmy poinformowani przez tego leakera tutaj, lecz co najważniejsze, nie będziemy walczyć teraz z doktorem Doomem, tylko z demonami na wyspie. Z dialogów, które podawała nam ostatnio postać Daigo przed portalem, mogliśmy się dowiedzieć, że czuje on moc Królestwa Duchów oraz że wkrótce będzie w stanie on naruszyć Królestwo Duchów i musi wkroczyć w ciemność, aby pokonać to, co się tam kryje. Tak więc patrząc na to, że jest to event z elementami walki oraz jest mowa o demonach, wprost można powiedzieć, że będzie on walką pomiędzy Daigo oraz nami w celu pokonania wszystkich demonów, które przejdą przez ten zimowy portal, który znajduje się na wyspie. Według informacji, jakie podała nam dokładnie ta osoba tutaj, możemy dowiedzieć się, że zaraz po starcie eventu potwory przejdą przez portal, a Daigo zapyta się nas, czy chcemy dołączyć do walki z nimi i gdy się zgodzimy, przyzna nam kilka przedmiotów do ekwipunku. Między innymi otrzymamy od niego nową katanę z obecnego sezonu oraz obydwie maski Oni, czyli maskę pustki oraz maskę ognia, które będą niezbędnymi przedmiotami do walki z demonami i poza tymi przedmiotami nie będziemy mogli niczego więcej używać. W trakcie walki z demonami każdy z was będzie mógł zdadać, ale spokojnie, podobno na evencie gracze będą mogli się odradzać, więc nawet jeżeli demony was pokonają, będziecie mogli się odrodzić i nadal kontynuować z nimi walkę na tej obecnej wyspie. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że na wydarzeniu poza tymi trzema przedmiotami do walki pojawią się jeszcze takie postacie i rzeczy jak Shogun X, szyny do grindowania po wyspie oraz duszki wody i powietrza.
Ale po co one wszystkie będą, tego wam na teraz nie powiem. Z takich jeszcze dodatkowych wycieków mogę dodać, że podobno niebo w okolicy portalu zmieni się na kolor czerwony i już dzisiaj w jego okolicy pojawią się leżaki oraz dekoracje, a dodatkowo ten przedmiot ma również zostać wykorzystany na tym wydarzeniu. Nie chcę wam tutaj mówić, co dokładnie będzie po rozpoczęciu wydarzenia, ponieważ nie chcę wam psuć zabawy z eventu i spoilerować całego tego wydarzenia, ale mogę powiedzieć, że event na pewno nie będzie nudny i polecam go zobaczyć, bo już nigdy się on nie odbędzie. Skoro wiecie już, jak to wszystko się zaczęło i jak mniej więcej będzie wyglądał event, przejdźmy do tego, jak wejść do samego wydarzenia i widzowie, nie będzie trybu eventowego w grze, co oznacza, że samo wydarzenie będzie na trybie podstawowym i chodzi tutaj o każdy tryb rozdziału szóstego. Pamiętajcie, aby wejść do rozgrywki jakoś dziesięć max pięć minut wcześniej, bo mogą być problemy z dołączeniem i po wejściu do gry prosto kierujcie się na portal obok warowni wojownika i przed eventem będzie włączone tam budowanie oraz likwidowanie, więc spokojnie na pewno nie zdedacie. No i przy okazji pamiętajcie, aby zalogować się do gry troszeczkę wcześniej, bo gdy dużo graczy wchodzi do gry, przeciążają się serwery i może być tak, że nie zdążycie na event, więc dla bezpieczeństwa wejdźcie do gry godzinkę wcześniej, a do meczu kilka minut przed. A i dodam tutaj jeszcze informację na temat tego, co wydarzy się po evencie i podobno widzowie, ten boss, który jest na Dojo Demona, zniknie i zamieni się z tym N P C-tem tutaj i jeżeli rzeczywiście demony zostaną pokonane na evencie, to prawdopodobnie Shogun X również zniknie z wyspy. Mam nadzieję, że najważniejsze rzeczy w temacie eventu są wam znane, a jeżeli jeszcze czegoś nie wiecie, to napiszcie to w komentarzu, a postaram wam się jeszcze pomóc i nie zapomnijcie o dzisiejszym live'ie z eventu o dziewiętnastej trzydzieści, a teraz przejdźmy do nowych zwiastunów i wycieków na sezon drugi. Wszystkie te zwiastuny omówię wam dokładnie i szczegółowo na jutrzejszym filmie na kanale, tak więc wyczekujcie, kochani, jutrzejszego filmu, bo pojawią się tam informacje do wszystkich zwiastunów, jakie trafiły do internetu wczoraj i dzisiaj i są one naprawdę ważne. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie eventu, jak i kolejnego sezonu drugiego, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!